Witam was w kolejnym, a zarazem pierwszym odcinku z Cyberpunka. Dlaczego pierwszym się zapytacie? To jest bardzo prosta sprawa. Nagrywam to na, na Linuxie Fedorze. Niestety nie jestem w stanie pokazać fastfetcha. Nie wiem czemu. O, teraz działa. Powinno działać. No. Dobra. Zobaczymy, jak, jak to będzie działać.
Nigdy nie słyszałem nic podobnego.
Nie wiem.
Raczej już nie usłyszysz.
Aha, czyli my tu możemy jeszcze pogadać z tym ludźmi. No dobra. Gadajmy.
I co? Dałam radę?
Hmm. Aż za dobrze.
Za chwilę O B, O B S mi się schował i nie widzę nagrywania. Wyłączę tego Google'a, no.
Zastanawiam się, gdzie Kerry cię trzymał do tej pory.
Czekaj, to tutaj Samuraj dał swój pierwszy koncert, tak?
Aha. O tym wieczorze chodzą legendy. Musieli tu wymienić potem wszystkie okna i wprowadzić zasadę, <laughs> że nagich klientów nie obsługujemy. Do tej pory przychodzą tu fani. Mamy dla nich w menu specjalne danie – żeberka a la Silverhand. Drogie, ale palce lizać.
Napiłabym się czegoś.
Ale teleportacja.
Piękne dzięki.
No i to jest to samo.
Trzymaj się.
Dobra, idziemy. Coś jeszcze tu jest do pogadania. Eee...
Nie, grałem za mocno.
Było tak jak trzeba.
Po Chippin' In rozstroiła mi się gitara.
Nie przejmuj się. I tak nigdy nie słychać basu.
Dobrze się bawiłeś?
No, i Kerry powiedział, że nawet mi zapłacą.
Byłaś świetna.
Ech, nikt nigdy nam nie mówi takich rzeczy po koncercie. Dzięki.
Szczerze mówiąc, poszedłbym se na taki koncert Samuraja, kurde. Bardzo chętnie. Nieźle, nieźle. Czekaj, co tu się wydarzyło? A. <laughs> Aha. Dobra, przyciszmy, odpalmy jakiś bardziej pasujący. Dobra, Mororok.
Z Hanako Wembers. Nie. Yy, gdzie jedziemy? Co myśmy mieli robić? Nie wiem. Tajemnicza klientka, Dogtown albo Badlandy. Hmm. Tego nie będę robił na razie. Nie chce mi się. To jest odnośnie tego cyberpsychozy, to nie. To też jest szukanie. To musimy ukończyć wyścigi, tu porozmawiać z bezdomnymi. Eee, eee, to musielibyśmy do niej zadzwonić, a to potem... Dobra, z- zróbmy se to na razie, zobaczymy. A, jeszcze... Musimy w coś zainwestować. No to... Siup, siup. Niech będzie. Zobaczmy, co tu mi wejdzie. Trochę losowo ulepszam, ale w miarę zawsze idę dość podobnie i zawsze mi jakoś się dobrze w ten sposób gra. dziesięć pocisków z wyrzutni rakiet, ale potem mam plus pięć szybkość poruszania i dziesięć. Więc tak mi się bardzo podoba. O, granaty dymne błyskowe mają podwojoną liczbę ładunków i dwukrotne zwiększone tempo. To mi się bardzo podoba. I tu potem jest jeszcze więcej takich fajnych granatowych rzeczy. Oj, dobra, lag. E, jakby się pojawiły jakieś lagi albo opóźnienia w dźwięku, to jest to spowodowane, spowodowane głównie tym, że Cyberpunka muszę mieć odpalonego w trybie... Ciszej, cicho być. W trybie jakby... Kurde, nie umiem się wysłowić, sorry, jest wcześnie rano. Cyberpunk nie ma natywnej wersji na Linuxa. Co przez to, rozumiem, muszę ją odpalać, muszę grę odpalać albo przez Protona, albo przez Wine'a. Jak na razie działa lepiej niż na Windowsie. A wydaje mi się, że ja mam, czekajcie, sorry, że przerywam, ale wydaje mi się, no, super, ja mam wyłączony frame generator. A, dobra, czekajcie, bo ja go jeszcze nie, nie ustawiałem. Dobra, frame generator, cak, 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 niewiarygodne, gęstość tłumu full i tu na niewiarygodną. Zastosuj. A. To nie wiem które, ale prawdopodobnie nie te z F S R. Mam nadzieję, że ray tracing się włączy. Bo jak nie, to będę zły. Coś się dzieje z ekranem. Dobra, jakoś, jakoś będzie, przeżyjemy. Zob- przeżyjemy, zobaczymy, zobaczymy jak będzie działać. Niestety na Linuxie nie ma D L S S Frame Generator, bo Nvidia. To jest jedyna sprawa, dlaczego tego nie ma. Tak to już by dawno było.
I by dużo lepiej to wszystko wyglądało. Jakby co, mam jeszcze postawioną jakby dual boota, że Windowsa mogę uruchomić w każdej chwili, więc jakby się coś zepsuło albo graficznie, albo graficzne bugi, albo coś nie działało, to jestem w stanie bardzo szybko się przerzucić z powrotem na Windowsa, przerzucić save'y i grać na Windowsie dalej. Ale w sumie ja tu już zrobiłem wszystko na Linuxie, żeby już na Linuxie tylko korzystać. Bo Windows mi się jakoś zawala bardzo szybko wszystkimi plikami niepotrzebnymi, których potem się nie da odinstalować. Dodatkowo nie byłem w stanie zmniejszyć partycji z Windowsa, mimo że miałem trzysta giga wolnego miejsca, zwolniłem na dysku i chciałem zmniejszyć partycję systemową z jednego terabajta do tam, nie wiem, siedemset pięćdziesięciu gigabajtów. I Windows mówił nie. Że mogę piętnaście megabajtów zwolnić partycji. Z trzystu wolnego miejsca gigabajtu. Jest ponad tysiąc razy mniej. Więc to mnie już dosłownie bardzo wkurzyło. A po tym, że ostatnio Recalla dodali, to już w ogóle. No, widać, że F S R jest nie aż tak dopracowany jak D L S S z odległości. Ale zobaczmy w sumie, czy ja mogę bez frame generatora grać. No nic nie zmienił. Czyli co, ja mogę sobie w sumie wyłączyć... Czekajcie. Wrzućmy sobie to, to mi nic nie da. Eee, a, a w ogóle bez? I, i z frame generatorem, ale... E, aha. Czekajcie. Sorry, że ja tak się teraz bawię ustawieniami, ale ja muszę dostosować sobie ten cyberpunka, żeby móc normalnie odcinek prowadzić i to trochę zajmuje. Miałem to sobie dostosować wcześniej, ale niestety zapomniałem.
Dobra, ustawmy dynamiczne skalowanie. Maksymalna rozdzielczość to minimalna, dajmy na to osiemdziesiąt pięć. Docelowa liczba klatek na sekundę, jak trzydzieści, sześćdziesiąt. Musi być idealnie sześćdziesiąt. Jak będzie więcej albo mniej, to będę zły. I w... zmniejszymy na dwadzieścia pięć. Okej.
Hey people, Maximum Mike here. You're listening to Moral Rock Radio.
Zbyt wysoka rozdzielczość? Nie ma czegoś takiego jak zbyt wysoka rozdzielczość. Idziemy. Dobra. Co się dzieje? Obniżę do, do pięćdziesięciu, sześćdziesięciu. O, zastosuj. Zobaczmy, co teraz idzie. Chyba za dużo nagrzebałem w ustawieniach albo coś ten. No dobra, no niestety musimy tak grać. Nie ma innej opcji. Jakby była natywna wersja i sterowników Nvidia tak normalnych i Cyberpunka na Linuxa, to by wszystko działało lepiej.
Już myślałam, że nie przyjdziesz.
Szczerze mówiąc, nie powinnam.
Czemu?
Normalnie biorę zlecenia od fikserów. Klienci, którzy ich omijają, zwykle oznaczają kłopoty.
Mnie po prostu zależy na dyskrecji.
Każdemu zależy na dyskrecji.
Może, ale nie tak bardzo jak mnie.
O kurwa, to ty.
Tak, to ja. Lizzy Wizzy. Usiądź proszę. Porozmawiajmy.
Okej, to o co chodzi?
Pewnie się domyślasz. Mam kłopot.
Aha, jaki?
<laughs> Dobre pytanie. Mam za sobą trudny rok. Straciłam wenę, sama nie wiem, kiedy ostatnio wypuściłam coś wartego uwagi. A co najgorsze, zakochałam się.
Chwila przerwy, bo muszę sprawdzić, ile mi jeszcze miejsca zostało do nagrywania. Więc no. Dobra, już wracam.
Współczuję.
Ciekawe. Czemu?
Bo prędzej czy później czeka cię rozczarowanie.
Raczej prędzej.
Mówimy o mężczyźnie, kobiecie.
Cholera, te pieprzone ręce. Czasem wydaje mi się, że ledwo coś musnę, a lecą iskry.
Mówimy o mężczyźnie. Nazywa się Liam. Liam Norton. Jesteśmy razem od kilku miesięcy. I myślę, że mnie zdradza.
Okej, a czemu go w ogóle podejrzewasz?
<laughs> To jest takie banalne, że aż wstyd mówić. Rozmowy telefoniczne prowadzone szeptem w kiblu, dziwne rachunki, tajemnicze spotkania w środku nocy.
Jest jakaś konkretna sytuacja, która zapadła ci w pamięć?
<laughs> Pamięć to... to jest drażliwy temat.
Czemu?
Nie znamy się aż tak dobrze, Vi.
Rozmawiałaś z nim? Powiedziałaś mu w twarz, o co go podejrzewasz?
<laughs> Słodka jesteś. My nigdy nie jesteśmy sami. Zawsze otacza nas wianuszek asystentów, P R-owców, makijażystów. Gdybym chociaż na chwilę przestała się do niego uśmiechać, jutro pisałyby o tym wszystkie gazety w mieście.
Rozumiem.
Gówno rozumiesz! To trzeba przeżyć. Poczuć miliardy par oczu na własnej skórze. To potrafi być piękne. Ale czasem przeraża.
Liam Norton. Nie kojarzę. Powiedz mi coś o nim.
Około czterdziestki, czuły, typ faceta, któremu nigdy niczego nie brakowało. Znasz takich?
Ze słyszenia. Jak się poznaliście?
Mm. Jest moim menadżerem. Wiem, jak to brzmi. Nie chciałam tego. On nawet nie jest w moim typie, ale...
Ale?
Można mieć ciało z chromu, a z sercem wciąż ten sam problem. Nie wybiera.
To co konkretnie mam zrobić? Czego oczekujesz?
Dowodów. Wtedy zakończę ten związek. Definitywnie. Liam jest częstym gościem w klubie Riot. Myślę, że to tam się z kimś spotyka. Chcę wiedzieć, z kim. Ustalisz to dla mnie?
Możesz na mnie liczyć.
Doskonale. Pamiętaj, że oczekuję konkretów. Najlepiej taśma albo zdjęć.
Będę mieć to na uwadze.
Dobrze. A teraz już idź.
No dobra, idziemy. Trochę się jakby grafika naprawiła, coś mi się tak wydaje, ale dalej będą takie bugi graficzne, no niestety. Pretensje do Nvidii, nie do mnie. Otwieram sobie ręce Nvidia. Dobra, y wiecie, co ja chcę zrobić. Wy już dobrze wiecie, co ja chcę zrobić. I gdzie ja chcę iść. W sumie to nie tu. W tamtą stronę, gdzie wcześniej poszedłem.
I do jednego pomieszczenia. No było tu? Gdzie ono było? Chyba że już nie mogę się tam dostać. Albo tu na, do, tu na dole ono było, tak, tu na dole ono było. Zobaczmy, czy przeniesienie save'a naprawiło. Podniosę, spróbuję to podnieść, bo to broń ikoniczna jest, ale chyba, a nie, nie. Tra- tak się traci jedną z broni ikonicznych w grze, nie? Tym sposobem. Nie wiem, czy jest jakiś inny sposób, żeby pana Twardeusza zdobyć, ale no. Uuu. Dobra, robimy tą misję dalej chyba, nie? Nie ma co innego robić. Jedziemy. Chyba się jednak wrócę na Windowsa, ale tylko z Cyberpunkiem. Wiedźmin, z tego co testowałem, nie ma takich problemów graficznych, ale Cyberpunk ma naprawdę dużo tego ray tracingu i się szum niezły pojawia na kartach graficznych Nvidia na F S R. A bo tu jeszcze więcej jest. A. Czekajcie, bo... No okej. Sorry, że tak... A, nie! Uf. Uf, uf. Bo już się bałem. A nie. Teraz będzie poczekaj, aż... Nie no, kurde, to są te misje. Aj.
Chyba że mi się uda jakoś ten szum usunąć z tego, z, z programowania. Montowaniu. Montowaniu. Sorry, kawy jeszcze dzisiaj nie piłem. Kawa mi tu stoi i czeka na wypicie, nie? Dobra. Siadamy.
Granice trzeba w końcu zamknąć. Straszne chamstwo się tu zjeżdża z całego świata. Nie idzie wytrzymać.
Hm. Wyglądasz okej. Możesz wejść. Tylko nie rób kłopotów.
Okej.
Gratuluję Loki. Jakbyśmy zamknęli granice, to nikt by nie wyjechał chyba, nie?
Ej, Linda, szampan do Vipromu, raz, raz.
Okej, tylko wystawię rachunek dla trójki. Zgubiłaś się?
Szukam Liama. Liama Nortona.
A, ten. Kurwa, nie znoszę typa.
Niskie napiwki.
Aha. I to tylko strasznie arogancki koleś, a ta jego laska jeszcze gorsza.
Laska, mówisz? Ciekawe. Gdzie go znajdę?
Wiesz, że nie mogę ci powiedzieć.
Zapłacę. Potraktuj to jako rekompensatę za słabe napiwki.
Jest w V I P Roomie z jakąś kobietą. Chyba ważna okazja, bo zamówili szampana. Ale ten, jak coś, to nie gadaliśmy, tak?
Jasne. Nawet fajną muzykę tu gracie.
Tak? Nie mam pojęcia. Ja sobie odfiltrowuję wszystko poza ludzkim głosem, inaczej bym tu ogłuchł.
Aha. Kurde, co to za takie lagi są? Widzicie to? Winę F S R-a też, ale no. Dobra. Tu jest git. Tu jest już w miarę git z tego, co czuję, ale te opóźnienia, kurde, jak ja uwielbiam te upscalery A I i wszystko. Ten. Dobra. Wrzućmy go na ten, <laughs> na jedynkę. Lecimy. Tym koksem. Wszystko będzie ostre jak igła, kurde. O! Ty! Lepiej wygląda. <laughs> I działa. Dobra. Gdzie ja muszę iść? Windą chyba muszę jechać, nie? Eee...
Dobra, popatrzmy.
Okej. Okay.
Szampan? Miła niespodzianka.
Potraktuj to jako wyraz mojej wdzięczności. Zdaję sobie sprawę, że nieczęsto dajecie zgodę na użycie relika, a jeszcze rzadziej zezwalacie na stworzenie engramu żyjącej osoby.
Cóż, Arasaka przygląda się karierze Lizzy z wielkim zainteresowaniem. Byłoby szkoda, gdyby zakończyła się przedwcześnie. Dlatego kopia zapasowa wydaje się rozsądnym rozwiązaniem.
Właśnie, a czy z tego zapisu da się usunąć pewne mm, niepożądane cechy? Bo Lizzie od czasu konwersji, no nie jest sobą.
Obawiam się, że to niemożliwe. Engramu zapisanego w systemie Secure Your Soul nie można edytować. A o jak poważnych zmianach mówimy?
Bardzo poważnych. Czasami... E, czasami jej nie poznaję. A czasami... Nieważne. Wypijmy za współpracę.
O cholera. Słyszałaś to samo co ja? Relik. Chcą z nią zrobić to samo co ze mną.
Nie do końca. Ciebie zabito, a tu chodzi o kopię zapasową.
Kopię zapasową. Vi. Mówimy o człowieku, a nie o folderze ze zdjęciami z wakacji. Facet nawet jej nie spytał, robi to za jej plecami. Nie ma prawa, żeby coś takiego robić. Nikt nie powinien mieć takiego prawa.
Zwłaszcza bez jej wiedzy. Cholera. Jak jej coś takiego powiedzieć?
Nie musisz. W pokoju jest kamera, więc są też nagrania.
No dobra. A, mam zadzwonić. No dobra, dzwonimy.
Halo? Vi? Co się dzieje?
Mam informację o Liamie.
I co? Jest tak, jak myślałam?
Nie. Jest gorzej, Lizzie. Dużo, dużo gorzej.
To znaczy?
Słuchaj, nie znam wszystkich szczegółów, ale Liam chce stworzyć twój engram, skopiować cię.
Co? A, ale dlaczego?
Mówił, że się boi. O ciebie, o siebie.
Nie. Nie wierzę. Słyszysz? Nie wierzę w ani jedno słowo. To są kłamstwa.
Mam nagrania. Poszło, odsłuchaj sobie.
Nie. Nie, to... Nie, ja pierdolę.
Hm. Okej. To co, jedziemy do nich, nie? Nie, no, że nie jedziemy. Nie ma po co. Zapis. Ale muzyka niezła. Dobra, y, czy ja mam jeszcze czas? No w sumie nie za bardzo. Chciałem po prostu przetestować nagrywanie na Linuxie, dlatego w tym momencie będę kończył odcinek. I dzięki za oglądanie, do zobaczenia i cześć.